Nazywam się Anna Karcz, a to jest Dominika Flikowicz. Ja jestem członkiem zarządu, Dominika jest prezesem. Jesteśmy ze Stowarzyszenia, Libiąskiego Stowarzyszenia Trzeźwościowego Przemienienie. Nasze stowarzyszenie zajmuje się, promujemy zdrowy, trzeźwy tryb życia. Robimy różne zabawy, imprezy. Dzisiejsza impreza to jest druga z kolei, bo w ubiegłym roku była pierwsza, teraz jest druga. Jest to taki rodzinny piknik pod hasłem zdrowym być, pięknie żyć. Pięknie żyć to nie znaczy pić, grać, uprawiać hazard. Pięknie żyć to znaczy żyć w spokoju, żyć w zabawie, w radości. U nas można znaleźć czas dla dzieci, dla młodzieży. Jest kącik, zapraszamy. Jeżeli ktoś ma jakiś problem, chciałby z nami porozmawiać, to mamy numer telefonu dostępny na naszych stronach internetowych. Mamy stronę internetową. Zawsze chętnie udzielimy informacji, pomożemy w każdej kwestii. Bardzo lubimy takie właśnie zabawy z dziećmi. Dlaczego? Organizujemy Sylwestra. Nie mamy problemu z zostawieniem dzieci, bo dzieci po prostu bawią się z nami. Nie ma alkoholu, jest zabawa. Organizujemy świetną strefę kibica. Kibicujemy naszym sportowcom. Piłka nożna, siatkowa. Bawimy się świetnie, bez alkoholu. Może teraz Dominika?
Jeśli e, ktoś e, z Państwa lub e, w Państwa otoczeniu ma problem z uzależnieniem, może do nas przyjść. E, Podzielimy się naszym doświadczeniem, pomożemy poszukać drogi, e, jak z tego wyjść. My e, jako stowarzyszenie e, zajmujemy się, tak jak Ania powiedziała, promocją e, zdrowego trybu życia. A zdrowy tryb życia to przede wszystkim trzeźwy tryb życia, wolny od uzależnień. E, Jest to miejsce dla każdego. E, Przede wszystkim e, po- czas dla rodziny, czy- wspólny czas, e, na, na, w, gdzie możemy razem spędzać e, każdą wolną chwilę. Jesteśmy w każdy wtorek, czwartek. Zapraszamy również na, nasze, e, na naszego Facebooka. Jest dostępna e, e, informacja o wszelkich e, aktywnościach, które prowadzimy. E, Są to e, prelekcje e, m, pomagające e, właśnie osobom e, uzależnionym. E, ś- y, Dzielimy się doświadczeniem z rodzinami e, i z każdym, kto ma e, ochotę po prostu być z nami. Tworzymy tak, taki rodzaj domu wspólnoty. E, Razem spędzamy czas i razem idziemy, e, prowadzimy wszelkie aktywności.
Żeby do nas przyjść, nie trzeba być uzależnionym.
Czasami przychodzą do nas współuzależnieni. Wtedy oczywiście możemy też porozmawiać, możemy doradzić, możemy skierować na terapię, możemy pomóc, co robić, żeby zmniejszyć ten, ten problem. Poza tym przychodzą do nas rodziny z dziećmi i wtedy można właśnie też zrobić sobie takie rozmowy. Dzieci, rodzice, często są to nawet dziadkowie.
Dla osób uzależnionych e, jest to miejsce, które pomaga e, też przetrwać trudny czas. E, Ten e, czas, e, kiedy występują trudne momenty, głody alkoholowe. Po prostu przyjdź, posiedź, napij się kawy, porozmawiaj z kimś. To na pewno ci pomoże.
A dowodem tego, co my wypowiedziały, jest dzisiejszy piknik i bawią się tutaj dziadkowie z wnukami, dzieci z rodzicami. W zasadzie mamy w tym momencie trzy, ba, nawet cztery pokolenia. Szkoda, że nie ma nas więcej. Zapraszamy do nas. Proszę, nie bójcie się. U nas jest miło, wesoło, sympatycznie, a przede wszystkim trzeźwo i bezpiecznie.